Siemanko, siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy zestaw rakiet Impetus. Same rakietki kosztują 33 zł. Od Piromaxa. Jak mówię, kod produktu zaraz wam pokażę. PXR221, nie? Tu ma ta kod QR, który was przekierowuje was na stronę producenta. Tu ma ta certyfikat 1395. No to tak jak zwykle standardowo, że to jest pitagram, materiał wybuchowy, kategoria F2, rok produkcji, jakby na to nie patrząc, tu jest, czekaj, to może jest gdzieś tu rok produkcji tych rakiet. No to tu ma ta dwie niebieskie, dwie czerwone, nie? No i żeby zbędnie nie przedłużać, to zapraszam do oglądania, nie? Zobaczcie sami, co potrafią. No to lecimy. Siemaneczko, to ja z powrotem. Zaczniemy se z tych rakiet od Piromaxa Impetus. No to co, bez zbędnego pitolenia i zaczynamy. A zaczniemy se od czerwonych, nie? Zobaczmy, jak się będą spisywać. Dobry wiatr jest. Dobry wiatr jest, to dymek idzie do tyłu, to będziemy tępić komary. Już z połowy tu komarów wytępiłem. I lecimy z drugą.
Pamiętajcie, jak podpala, to zawsze bezpieczna odległość. I lecimy teraz z niebieskimi, z dwoma.
I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind. The future's far away, but I will stay.
No to
I will stay.
tak jak zwykle, żeby dla wszystkich przy samej wypłacie były same dwusetki.
The way for you and me. Can't look back and run from inside. There's no more time to hide.
I lecimy z ostatnią niebieską, z niebieską rakietką.
I feel again, I feel again. Oh, now I feel again. We're bringing this back to life.
Tak. Pamiętajcie, żeby zawsze się nie nachylać nad rakietą, tylko jak jest w instrukcji opisane. I standardowa procedura, bezpieczna odległość. Piękna była. No to co? To było na tyle z rakiet. No i co, widzimy się w następnym odcinku. No i nie zapomnijcie o subiku, lajku, dzwoneczku, udostępnieniu i tak dalej. No to co, ja się żegnam z wami. Pa!